Radio Norda FM uruchomiło kolejny nadajnik. Sygnał na częstotliwości 87,6 emitowany jest ze stacji zlokalizowanej w Słupsku. Radio Norda FM wciąż się rozwija. W czerwcu uruchomiło swój drugi nadajnik. Sygnał na częstotliwości 93,6 emitowany jest ze stacji zlokalizowanej w Redzie. Ta częstotliwość poprawiła odbiór programu głównie mieszkańcom Redy i Rumi. Sygnał z redzkiego nadajnika jest też odbierany na terenie gminy Kosakowo, gminy Puck, gminy Wejherowo i Gdyni. Po zaledwie 2 miesiącach kolejny sukces i kolejny nadajnik, tym razem Słupsk i częstotliwość 87,6. Sygnał z słupskiego nadajnika jest odbierany na terenie powiatów słupskiego i sławieńskiego. Obejmuje miasto Słupsk oraz gminy Ustka, Redzikowo, Damnica, Dębnica Kaszubska, Kobylnica, Postomino i Sławno.
To jest nasz wielki sukces, bo nadajemy teraz na trzech częstotliwościach, dzięki czemu docieramy oczywiście do większego grona mieszkańców. No i codziennie nasi prezenterzy przekazują te wiadomości. U nas można usłyszeć wiadomości polityczne, można usłyszeć gospodarcze, nie brakuje również kultury, mamy magazyn kulturalny, mamy również wiadomości sportowe. No i oczywiście to wszystko w towarzystwie doskonałych hitów i przebojów, nie tylko tych współczesnych, ale także na naszej antenie możecie usłyszeć te starsze nagrania.
Kolejnym krokiem i celem Radia Norda FM będzie uruchomienie nadajnika w Lęborku.